Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kąciku i zapraszam dzisiaj na rozkład, co dalej w Waszej relacji. Sprawdzimy, co odchodzi, co już przestało działać i co dalej będzie, jakie następne kroki. Przygotowałam trzy grupy, pierwsza, druga, trzecia, kamyczki. Pierwsza grupa, Italia. Druga grupa. No coś taki nieporządek. Druga grupa. Kamyczek. Italia. Trzecia grupa. Italia karty. Pokażę jeszcze raz. Trzecia grupa. Druga. I pierwsza. I zaczynamy od grupy pierwszej. Grupa pierwsza, kamyczek. Przy świecy. Sprawdzimy główną energię, co już nie działa, to co było, co dalej, czyli to co będzie, jakie następne kroki w Waszej relacji, rada i przesłanie. Ktoś chce gdzieś wyjechać, chce ruszyć się z miejsca, tą relację z miejsca, albo po prostu ktoś chce opuścić to miejsce. Bądź fair, jeżeli faktycznie macie takie plany, że chcecie wyjechać, zostawić to miejsce właśnie, tam gdzie ten człowiek się znajduje, to powiedzcie o tym. Bądźcie w porządku, niech ta osoba wie, niech ma świadomość tego. Ale może być tak, że plany planami, ale coś Was zatrzyma w miejscu. Coś, ktoś. Jeszcze tam jest, jeszcze jest jakaś praca do wykonania. Może nie zdajecie sobie nawet z tego sprawy. Jeszcze ten nowy ląd broni się przed Wami. Jeszcze jest tak jakby nie czas. Nie czas dlatego, że tutaj jest jakaś, no jeszcze jest jakaś praca i to będzie praca, gdzie będzie słodki efekt tej pracy, czyli będziecie zadowoleni.
Nie stanie Wam się krzywda, ale coś jest jeszcze do zrobienia. Mimo tego pokazuje się główna energia. Jeżeli chcesz wyjechać, to bądź w porządku i powiedz o tym. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, to być może ta druga strona ma takie plany, to też dobrze by było, żeby była z Wami w porządku. I powiedziała, ok. To, co było, co już nie działa, to już przestaje działać. W tej relacji był taki moment zostać lub odejść. Może razem się zastanawialiście, może tylko wy. Nie wiem, nie posuwa się nic do przodu. Nie wiem, z jakiegoś powodu potrzebna była też ta prawda. No. Ale mimo tego, że chcieliście na przykład podjąć jakąś decyzję, to było utrudnione z jakiegoś powodu. Coś Was jeszcze właśnie wstrzymywało. Jest też umiarkowanie i 10 kielichów. Bo chcecie iść w stronę spełnienia, chcecie iść w stronę szczęścia, a nie macie tego poczucia, nie mieliście tego poczucia, że Wam ta relacja to właśnie da. Potrzebny Wam był ten spokój w życiu. Ta energia 10 kielichów. Jest mi dobrze, czuję się bezpiecznie, jestem szczęśliwa. Tak. A Wy po prostu z jakiegoś powodu, bo pewnie tak mówię z jakiegoś powodu, bo każdy ma inną tą relację i inne sytuacje. Nie czułyście tego, nie czuliście tego, że po prostu, że to Wam to da. No. Ale decyzja była utrudniona. Tak jak mówię, może właśnie z tego powodu, że gdzieś podświadomie czuliście, że coś jest jeszcze do zrobienia, albo coś Was wstrzymywało, jakieś czynniki zewnętrzne. To już było, to odchodzi. Co dalej w tej relacji? Wy postanawiacie odsunąć się, odejść albo faktycznie gdzieś wyjechać. To by się wiązało z tym. Podejmuję decyzję, że jednak tak chcę wyjechać. Ale tak w środku tak naprawdę tego nie chcecie? No taka energia. Podejmuję o tym decyzję, bo tego chcę, ale tak naprawdę tego nie chcę. Tylko jestem zraniona i czekam, żeby mnie ta relacja po prostu utuliła, żeby mi ktoś przyszedł i ktoś powiedział, będzie dobrze, nie musisz wyjeżdżać. Jeżeli to z Wami rezonuje.
Jest potrzebne tutaj, jest taka potrzeba zakończenia czegoś w tej waszej relacji, żeby mogła być równowaga. I dla każdego to będzie coś innego, ale <clears throat> jest potrzebne, po prostu, żeby była druga szansa dla was, taka dostępna, w której po prostu ta relacja będzie miała sens w tym znaczeniu, że będziecie mogli coś budować. Jest potrzebne może nawet także zakończenie tej relacji na takim etapie, na którym ona jest teraz. No. I dlatego wy postanawiacie opuścić to miejsce, może być może powiedzieć tej osobie, że chcecie wyjechać, że chcecie zmienić miejsce nawet zamieszkania. I ten ktoś za wami podąży, ale mimo tego, że podąży, to wy tak jakby już tą decyzję podejmiecie. No, i potrzebne jest takie kompletne zakończenie, żeby był nowy początek. Bo to, na co tutaj czekacie, czyli że ktoś przychodzi i mówi, będzie dobrze, ale nic się nie dzieje, no to już tak jakby zdajecie sobie z tego sprawę, że to jest złudne, to już mi nie wystarcza, to jest miłe, ale to już nie działa. To nie zadziała. No. Odsuwacie się. No po prostu tak to wygląda. Co dalej w waszej relacji? Odsuwacie się na bok. Możecie mieć kontakt nadal, ale stoicie z boku i patrzycie, co się wydarzy, bo tak jakby po prostu zdajcie sobie z tego sprawę, że coś musi się zakończyć definitywnie w życiu tej osoby, u was, być może także w życiu tej osoby, bo i dlatego wy się decydujecie nawet wyjechać. Nawet może być tak, że wyjedziecie i ta relacja po prostu później wejdzie na tą równowagę po jakimś czasie. No. Czekacie, przyświecacie lampą, czekacie, ale stoicie z boku. No niełatwe energie tutaj. Dajecie czas, ja już tak zajrzałam dalej, dalej, dalej. Dajecie czas i ta propozycja przychodzi do Was, czyli ten ktoś musi mieć czas, żeby to zakończyć. Dostaje ten czas, a Wy cierpliwie czekacie, realizując się, realizując też swoje plany. Więc tak jak mówię, jeżeli to rezonuje z Wami, że odchodzicie z tego miejsca, nie od tego człowieka, od tego miejsca, to faktycznie to robicie. No.
A później ta miłość, to uczucie za Wami podąża. Ale to już jest taki dłuższy proces. Ja bym się chciała skupić na tym, co tutaj jest tak blisko, bo te energie się tu mogą pozmieniać. Tak jak mówię, tutaj to wygląda dobrze, ale Wy jesteście na takim etapie, że się odsuwacie, być może wyjeżdżacie, główna energia, powiedz o tym, bądź fair, nie rób takiej kreciej roboty, tylko bądź w porządku i powiedz, jakie masz plany. Niech to się zakończy i niech potoczy się w dobrą stronę. Ale niełatwe energie dla pierwszej grupy. Jaka rada na tą sytuację? Dzieje się w Twoim życiu albo będzie się dziać naprawdę dużo. Może się otworzą nowe możliwości, może poznasz nowe osoby, zadzieje się, no, głowa się zapali od pomysłów, od tego, że można je zrealizować. Macie na to siłę, jesteście zdecydowane, samodzielne. W takiej energii ja sobie wiem, że sobie poradzę. Ale też macie takie poczucie, wiem, że jestem z tym sama i okej, to jest dla mnie w porządku, ja sobie z tym poradzę. Mhm. Patrząc na to jako na radę, to tak jak tutaj się pokazało, jeszcze jest coś do zrobienia. Taka dobra wiadomość, tak jakby po prostu ktoś cię tak wstrzymał w ostatniej chwili. Okej, chcesz wyjechać, rozumiem, ale jeszcze coś tutaj trzeba zrobić. I to będzie dla Was takie dobre. Okej, dobrze, to ja to zrobię i będzie słodki efekt. No, coś takiego się wydarzy. Także troszkę takie pogmatwane i niełatwe te energie. Ale z dobrym zakończeniem. I to, co macie do zrobienia, też Wam przyniesie dobre korzyści. A to, co się ma zakończyć tam gdzieś w czyimś życiu, to się zakończy tak czy inaczej. Jakie przesłanie? Kapłanka. W jakiej kwestii jesteś wzywany do stanięcia do walki i bycia przewodnikiem? W jakiej kwestii jesteś wzywany do stanięcia do walki i bycia przewodnikiem? To jest przesłanie dla Was. Ok, dziękuję bardzo za grupę pierwszą i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam serdecznie. Kamyczek, kwarc różowy. A, położę tutaj przy świecy. I sprawdzamy główną energię, co już odchodzi, co już nie pracuje, co nie działa. Dalsze kroki w Waszej relacji, jakie zrobicie. Rada i przesłanie.
Ktoś się bardzo spieszy, bo chce Was odwiedzić. Bratnia dusza się do Was spieszy, żeby przyjść. Przyjść, porozmawiać, spotkać się, przekazać być może jakieś wieści. No, bardzo się spieszy, czyli planuje, rozplanuje, albo po prostu już zaraz Was odwiedzi. Może być taka energia. No spieszy się bardzo. No. I relacjach z bratnią duszą to jest na etapie, bo są różne te etapy, to jest teraz taki etap, że się wspieracie. Dobrze sobie życzycie, czujecie wsparcie od tej drugiej osoby, wy wspieracie. Taka energia. Ale z jakiegoś powodu czujecie, że powinniście zacząć już budować tą relację, a to się nie dzieje. No. I to może pójść albo w jedną stronę, albo w drugą. Jest między wami dobrze, jest to wsparcie, jest to uczucie, ale chcecie budować. Chcecie budować, budować, budować i jeżeli i macie na to siłę i teraz i czas dla was jest odpowiedni, ale to się nie dzieje. No, z jakiegoś powodu. I dlatego może ta bratnia dusza się tak spieszy bardzo i chce was odwiedzić. Myślę, że ma jakieś sprawy do załatwienia jeszcze. Gdzieś coś wstrzymuje tą osobę, co jest może kłopotliwe dla nich. Ma jakieś takie sprawy i to jest to opóźnienie, że mimo tego, że się spiesza, na przykład nie przyjeżdża, nie odwiedza. Bardzo tego chce, ale gdzieś jest coś, co ją tak wstrzymuje, ją, jego. No, taka główna energia. Takie nieproste dzisiaj. Co już nie działa, co już było. Nie, to, co już było i co już nie zadziała na was, to jest to, że jeżeli przyjdziesz do mnie i będziesz mówiła miłe słowa, ale nie będą za tym szły czyny, to to już na mnie nie zadziała. To już było i to już nie może wrócić. To jest dla mnie po prostu raniące. Ja już o tym wiem. To będzie miłe, ale do niczego nie prowadzi. O. Taka energia. To mnie tylko będzie po prostu coraz bardziej ranić. No, czyli ja już o tym wiem, że rycerz kielichów, owszem, miły jest, ale to już było. No, jestem już tego świadoma, więc ta wasza bratnia dusza, dobrze by było, żeby też wiedziała, przychodząc do was z taką energią, że to już nie zadziała. A co zadziała w takim razie? Też jest sąd, tak jak nam się pokazało, na tej samej pozycji.
Myślę, że w momencie, jak ta bratnia dusza do Was już przyjdzie, to pokona w jakimś stopniu te trudności. Przyjdzie też po to, żeby faktycznie porozmawiać i uwolnić jakąś energię. Może z przeszłości, może swoją, może jakieś troski, cokolwiek. Ta rozmowa będzie uwalniająca, to spotkanie będzie uwalniające, to będzie taka ulga, albo też dlatego, że nie przychodzisz do mnie jako rycerz kielichów, tylko jako rycerz pentakli. Ok, czyli po prostu nie chcesz mnie tam słowem pouwodzić i po prostu wyjechać i nic więcej, nic się nie zadzieje, tylko jest rycerz pentakli. Ok, przychodzę i chcę zostać na dłużej. To dla Was będzie takie uwalniające. Ok, w porządku, mogę budować. Mogę budować, mogę planować, będzie się działo. I to przyniesie nowe możliwości w Waszej relacji. I nowy początek. No. Czyli ten ktoś albo dobrze wie, że ta energia już nie zadziała i dlatego tego nie robi, albo po prostu, albo nie chce tego zrobić, że przychodzi na chwilę i koniec, i nic więcej od siebie nie daje. Zaspokaja tylko może jakieś swoje potrzeby, ego czy cokolwiek. Tylko przychodzi w energii rycerza pentakli. Róbmy, działajmy, możemy budować. Może jeszcze nie teraz, ale za jakiś czas pewnie tak. No i wy jesteście na energii, okej, w porządku. To się dzieje, naprawdę, mogę odetchnąć. No, nie muszę się już spinać i denerwować. I jest ten nowy początek. Otwierają się możliwości, zaczyna się dla Was taka, chciałam powiedzieć, jazda bez trzymanki. Może to dla kogoś też będzie po prostu znaczące. No. Znaczy zacznie się dziać. Może się dziać na tyle dużo, że mimo tej ulgi nie jesteście na przykład na to gotowi, że te możliwości się tak otworzą, że to zacznie się dziać, że to jest realne. No to fajnie. Zaczęło się tak ciężko, ale jest tutaj taka ulga. Ja ją poczułam dopiero w tej karcie, że faktycznie, uff, dociera to do mnie, że jest ten nowy początek. Możemy zacząć od nowa. No. Jaka rada na tą sytuację? Gwiazda, czyli relacja z przeznaczenia. Tak jak bratnia dusza. Wszechświat pilnuje, jest przy Was. I buduj, buduj, planuj, snuj, właśnie snuj plany, tak marzenia, które się będą realizować. No. To jest ta energia. Możesz budować. Tak, faktycznie możesz to robić. No. To jest realne. Mimo tej takiej niedowiary w Was, bo Wy cały czas może myślicie, że ten człowiek będzie przychodził w tej energii takiej na chwilę. No bo jest miłość pomiędzy Wami.
Jest ta miłość pomiędzy Wami, dlatego możesz planować budowę Waszego związku. Albo domu, czegokolwiek tam, w zależności na jakim jesteście etapie relacji. Możesz to robić. No. Nie musisz się obawiać już, że ten człowiek Cię będzie ranił. Tylko tak się będzie działo. No to bardzo pięknie, powiem Wam. Naprawdę. Przepięknie. Głupiec jest, możliwości są, bo jest miłość. Przesłanie. W jakich miejscach potrzebujesz ustanowić lepsze granice? I to chyba chodzi o to właśnie, że to już nie zadziała w tej relacji z bratnią duszą. I może jak postawicie te granice, to właśnie to popchnie tą relację do tego punktu, w którym będzie, że jest ten nowy początek. Takie jest przesłanie. Bardzo fajnie dla grupy drugiej, dużo miłości. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego i dziękuję i zapraszam grupę trzecią. Witam grupę trzecią serdecznie, kamyczek, który wybraliście też przy świecy. Sprawdzamy główną energię, co już nie zadziała, to już minęło, co będzie, jakie dalsze kroki dla Was, rada i przesłanie. Będziecie się uzdrawiać, będziecie naprawiać tą relację, bo jest pożądanie. To pożądanie będzie odgrywało dużą rolę. Nadal jest, nadal to połączenie jest silne, jest ta pasja i to będzie ta podstawa do uzdrowienia. Być może tylko na początku. Były te zgliszcza, czyli prawdopodobnie to jest energia relacji, która no zaliczyła te zgliszcza, czyli coś tam się takiego zadziało, że to wszystko poszło w popiół, ale coś zostało, bo jakaś podstawa została. Tutaj się pokazała jako pasja, że na tym właśnie możecie odbudować tą relację. Będziecie się sobą od nowa tak jakby zachwycać. I pokazała się praca. Ktoś Was będzie też mówię, bo w poprzedniej grupie tak było, będzie chciał Was odwiedzić. Przyjechać do Was, być może z daleka, albo Wy pojedziecie do tej osoby. Będzie taka obopólna zgoda, że okej, to jest jeszcze pomiędzy nami ta pasja, to spróbujmy tej regeneracji. No. I jest ten zachwyt. No fajna energia. Co już było, co nie zadziała?
Ktoś być może obiecał Wam, że przyjedzie, a nie przyjechał, nie dotrzymał słowa, dlatego, że się zastanawiał, jechać, nie jechać, jechać, nie jechać, odwiedzić, nie odwiedzić, to ma to sens, nie ma to sensu. No. Bardzo poważnie podchodził do tej rozkminy. Albo podchodziła. No, to nie było, to nie jest energia, a może pojadę, może nie pojadę, a to może jednak, a to może jednak nie pojadę. Tylko to było poważne rozważanie z jakiegokolwiek powodu. No to z jakiegoś powodu. To po prostu to już nie zadziała, to już było, minęło, już te decyzje, czy jechać, czy nie jechać, zapadły. Teraz jest rydwan na końcu. Jadę. Decyduję się na to, żeby to zrobić, bo jest ta pasja. I to jest nowy początek, tak jak się tutaj pokazało. Były te zgliszcza, ok, ale zaczynamy regenerować, zaczynamy naprawiać i to działa. To drzewo wyrasta, mimo że Wam się na przykład wydawało, że już nic nie ma i jest nie do uratowania. Jest ten głupiec. Czyli decyzja zapadła. A co dalej w Waszej relacji? Też pokazuje się relacja z przeznaczenia i trzymanie dla siebie emocji, które są w Was, które będą w Was, no niczemu nie służy, tak się tu pokazuje. Tylko zmartwienia. Czyli to, że na przykład trzymaliście tej, albo ktoś po prostu bardzo tęsknił za Wami. Bardzo, bardzo, bardzo i cierpiał i trzymał to dla siebie, nie mówił, nie pokazywał. I teraz przyjeżdża do Was z takim całym wachlarzem. Są buławy, są kielichy i są miecze. Czyli jest praktycznie wszystko. Nie ma tylko monet, czyli jeżeli chodzi o monety, no to nadal może być tak, że jest ta osoba skryta pod tym względem, że nie powie Wam, jak bardzo cierpiała, jak bardzo tęskniła, jakie to było dla niej trudne. Może tak być, może przez jakiś czas jeszcze trzymać to przy sobie, bo te monety się pokazały w czwórce pentakli, czyli trzymam to dla siebie ściśle. Nie bardzo chcę Ci o tym powiedzieć, ale tak to jest Rycerz buław, jest rycerz kielichów i rycerz mieczy. Takie powiem Wam ciekawe, że wszystkie trzy karty i we wszystkich trzech kartach jest rycerz. No. Czyli kto może być ktoś młodszy od Was albo taki zrywny, że jak już rozkminia, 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 ale jak już rozkminił, podjął decyzję, że idzie, zaczyna ten nowy początek, no to tak z taką świeżą energią w to wchodzi. Nie powolną i już nie zastanawia się, tylko robi, dzieje się. No. Oferuje wszystko po prostu, cały, cały wachlarz. A Wy wyglądacie tej osoby. Myślę, że tak, że wyglądacie, że gdzieś tam podświadomie właśnie czujecie, że przyjdzie do Was i czekacie. No to możecie być zaskoczeni tym, jak dużo ten człowiek będzie miał Wam do zaoferowania. Naprawdę, bardzo dużo. Czyli okej, czyli fajnie. Wszechświat tutaj też czuwa nad tą relacją, nad Wami. Jaka rada na tą sytuację? Na tą relację? <clears throat> Czujesz brak, jesteś w tej energii, prawdopodobnie w tych zgliszczach teraz. Poczekaj, spokojnie, na spokojnie poczekaj, bo ta propozycja przyjdzie, jeszcze się zadzieje, to będzie taki nowy, świeży początek. Tak się pokazało, że faktycznie zaczniecie się odradzać, zaczniecie odradzać tą relację i to się będzie udawało. Tutaj wyrośnie zdrowe drzewko, więc spokojnie zaczekaj. Odczuwasz ten brak i z jakiegoś powodu może tak właśnie miało być. No. Ale będzie odnowa tej miłości. A z kielichów. Będziecie odnawiać razem tą miłość i tak jak mówię, ten człowiek może Was zaskoczyć, jakie ma możliwości, fantazje i jak dużo mu się chce. Bo może wcześniej tak miał taką rozkminę i nie pokazywał, że właśnie jest taki, jaki jest. Jakie przesłanie? Epoka światła. Przygotowywałeś się do tego od wielu żyć. Czyli to jest relacja dla Ciebie. Dla części z Was to może być relacja, która jest docelowa. Już. Okay. Amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, na kontakt ze mną, rozmowę, zapraszam. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani, że Wam się podobało, że rezonuje. Oczywiście czekam na komentarze. Bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, które były do tej pory, za lajki również. Pod tym filmem też będę oczekiwać niecierpliwie Waszych komentarzy. Bardzo lubię je czytać. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.